Hej, cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek, a dzisiaj gramy sobie w mini grę, która nazywa się Turf Wars, tak. I ze mną są takie osoby jak Tessbo Akadamian, który sobie tutaj biega, o, tam widzicie
Turf Wars.
To siema, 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 siema.
go. Jest z nami także Bartorex, tak, batonik czekoladowy z nadzieniem.
Nie. To ja. Ja chcę do niebieskich!
I jest także RoxU, który ma bicka. No.
Pokaż bajsa. Ty no, masz bajsa rzeczywiście.
Dobra, no i zaczynamy. Zaczynamy od budowania. RoxU, masz tą klasę z mieczem? RoxU.
Hlala, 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 hlala.
Ty se, bo nie niszcz.
A ja nie niszczę, daj mi spokój.
<laughs> Krzysiek, coś ci nie idzie.
To co ty nie powiesz? Dobra.
Nie no, serio.
Mówi, super, RoxU i będzie zabijał, no nie.
Dobra.
Ej, koleś ma cheaty. Od was z drużyny. Lak 1 0 1 2 3 4.
Nie kłam.
Może ma lagi.
Boże.
O, pierwsza krew na Krzyśku.
O, kurde.
3, 4.
Siema, Damian. O, cześć RoxU, widzę cię u nas na spawnie. Aż sobie podbiegnę do ciebie, chociaż nie mam z tobą szansy.
Tutaj, tutaj.
Zabiłem cię? O, Krzysiek mnie zabił, ty kutasie.
Ja cię nie wyzywam.
Ty mój kolego.
Dziękuję. Mój kolego.
Ty masz kilaurę!
No.
Okej, dobra. Lecę, proszę państwa. To powinna być szybka runda, powinniśmy to wygrać.
No ja...
Ładnie.
Jak ty mnie masz... Jak masz pszczoła mi ściągnąłeś?
No bo już miałeś zabrany trochę życia.
Aha, dobra.
Dawajcie, żeby im teraz zburzyć tą budowlę z przodu.
No, strzała, ładuj się, dziękuję. Kurna, Damian!
<laughs>
Leci się jeden.
Ej.
Wolisz być kutasem?
Okej, nie mają już za czym się chować, nie mają budowli.
No kurna! Jak mnie zdejmują wszyscy!
Ale szybka runda.
No co nie?
No ja pierdzielę, no.
O, ho, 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 ho.
Krzysiek, my nie takie straty odrabialiśmy, pamiętasz?
No ale jesteś bez nas.
Wystarczy 10, 9 osób zabić.
No i koleś ma jest u nas na polu, a jest build time, no super.
Resztę trzeba jesteś.
Krzysiek, Krzysiek, Krzysiek.
Może ma lagi, czekaj.
Zobacz na ich spawna.
A ja mogę wbiec? No ja też mogę, bo są lagi. Na build time można wbiegać, nie wiem czemu, coś popsuli.
Nie, nie mogę.
No, ja chciałem Krzyśka zdjąć.
Dobra, i teraz powinniśmy to ładnie wygrać. Mam przynajmniej taką nadzieję.
Jaki Bartek?
O, w dupę. Oni zaczęli odrabiać, nie? To jest najgorsze. No i powoli zaczęli tracić.
Ja się klocki zbagowałem, kurwa.
O nie, to FPS-y mi spadły.
Chuj spadł. Dzisiaj za dużo przeklinam, będziesz miał dużo do montażu.
Pip, pip.
Się kurwa. O kurwa.
Jak to spokojnie.
O, zabił.
Potem będzie cały materiał tylko pip, pip, pip. Jest, no i proszę państwa, wygrana w takim pięknym stylu, jak to widzieliście, jak my to zrobiliśmy, tak. Te emocje, ten perfekcyjny strzał końcowy jakiegoś typka z naszej drużyny. Dobra, widzimy się w kolejnym meczu. Proszę państwa, właśnie zauważyliśmy cygaństwo. Jak widzicie, z serwera zginęła niebieska owca. Ktoś ją podprowadził. Myślimy, że może być to sprawka tych czarnoskórych,
Rasista!
na przykład czarnoskórych owiec terrorystek, tak?
Bartka.
Które biegają po pastwiskach, jedząc trawę i skubiąc. Ja myślę, że one ją zabrały, kradły ją, dlatego jej tutaj nie ma.
Krzysiek z busem.
A teraz posłuchajmy, co nam powie czerwona owca. Ona najprawdopodobniej widziała to zdarzenie. Dobrze, kolejna runda się rozpoczęła, proszę państwa, na której mam...
Rox, stań na drugim tym penisie.
O! Zobacz, jak ten typ. Krzysiek, nagraj go, nagraj go.
Którego?
Którego?
Pa, jak zapierdala. I go i...
A faktycznie.
Roxu, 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 stań na tamtym drugim penisie. Tamtym drugim penisie z lodu. I...
Ej, czemu ja tu budować nie... Aha.
Góry.
Tak.
Ty masz tą kasę z mieczem, nie? Teraz. O, tu jesteś, o ty cwaniaczku.
Czekajcie, ja muszę sobie szybko shadery przełączyć, bo tutaj mam 20 FPS-ów.
Nie słychać moją myszkę, a tutaj ja nic nie poradzę, typie.
Krew ziomy. Dawaj, Roxu, atakujemy.
Ale ten typ ona tutaj wleciał na tym, na cheatach.
Dawaj na spawn. Nice.
Ale on ma cheaty jakieś, typie.
No zobacz, co to jest?
Gdzie on jest?
No na spawnie już.
What?
Ale u nas na spawnie?
LOL!
No zobacz.
Ach, co?
What the fuck?
No to jaki to jest bezsens w ogóle.
What?
Zabiłem go.
No.
No jaki to jest bezsens, kurna.
What?
Idziemy na inny serwer zaraz.
O, zabiłem go.
No i dobrze.
No tu zaraz przyleci, no o już wygrali.
Jaki to jest bezsens.
O.
Dobra, wywaliło go. Wywaliło go.
Wow, jednego killa i to jeszcze go. Okej, i lecimy w kolejną rundkę.
Że zip.
Nie wiem.
Tunel, Bartek.
Tak, tylko rób co drugie miejsce, żeby można było się schować.
Dobra.
Dobra.
Też to pobuduję.
<laughs> O kur...
RoxU, idziesz tutaj?
Czekaj, czekaj, dam tu. O, nie widać. <clears throat> What?
Co, zabilicie?
No.
Ło, jakiego fraga zgarnąłem z powietrza.
Lecimy, Bartek!
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj tego typa.
What the fuck?
Kurwa, ściągnęli mnie.
No mnie też.
Aj, kurna.
I doda dodo.
Oni mają 4 znowu.
Pewnie ta. Damian, nie korzystaj z mojej. Dzień dobry.
Witam.
O, dwa fragi. Nie, jeden.
Kurwa. Chuj, strzelam na oślep pierwszą strzałem, jak wychodzę ze spawnu.
Kurw. Ja też strzelam na oślep tą strzałą.
What the fuck? <clears throat>
Może trafię, może nie.
Uważaj, Bartek, ten z góry ciebie przykampił właśnie.
No to zestrzel go, kurwa.
Dobra.
I dawaj.
Żyj!
Dawaj tego lak 1 0 0. O, ale ktoś go ładnie zdjął. No szkurna. Ale wyrównana runda dość.
No co nie?
Lecimy prawą? Wiem.
No nie.
Uważaj.
Budujemy.
Budujemy. Idę się gdzieś skitrać.
A, zablokowałem.
Co ty?
Dobra.
3, 2, 1. Kurna, wełnę ściągnąłem obok siebie. Krzysiek, odsuń się!
Zdjęty.
Z buta wjechałem. Dzień dobry, przepani!
A to tak.
Dawaj, Roku, na spawna, dawaj na spawna!
No, zdjęli mnie.
Ja jestem u nich na spawnie.
Ole kogoś z łuku ściągnąłem, tak.
Dobra, zdjęty typa.
Kurna, ale miałem takiego slownessa, że tylko skakać mogłem. Dobra, RoxU, wbijamy się.
Dobra. Teraz zginął, okej. Tutaj.
Kurna! Dzisiaj mam wyjątkowo za dużo złości w sobie.
Zdjął mnie.
Mnie też. <clears throat>
Wbijam się w was jak w masło!
A lubisz masło?
No kurna, normalnie, tylko trochę...
Ale wolisz masło czy margarynę? Bo to jest...
A co? <gasps> Moją ziomka, który awkuje, Boże, ale se killi nabije, dziękuję.
No nie gadaj.
O, już nie awkuje, kurde.
Bartek, nie odpowiedziałeś mi na to ważne pytanie. Masło czy margaryna?
Tak, ale... Twoja matka.
O, straciłeś u mnie cały respekt.
Haters gonna hate.
Dawaj ich tu! Wolę mnie wyjebał. A, bo jest build time. Nie, ja nie chcę ich wychodzić. <laughs> Patrzcie, gdzie jestem.
Bartek, dawaj na spawna.
<laughs> Jakie chamy! Jak to się baguje chamsko.
Nie, w sumie X3.
No, ja mam to w dupie. No i zdjął mnie.
Dobra. Ja zdjąłem typa.
No to żebym był.
Przegrywamy, przegrywamy, przegrywamy i to tak srogo.
Chyba nafidowałeś.
Noż kurna, byłem tak blisko. Tak blisko. Tak blisko. Ja. Nie był ciebie nikt tak blisko.
Serio.
Koleś nam wbiegł tu.
Dobra.
No nie mają za czym się chować, a i tak nas jadą.
No jak ty mają się zaczął chować? Andrzej, co ty?
No ale stoją blisko raczej.
To my nie mamy się za czym chować.
No właśnie.
No dobra, ale wszyscy podbiegają blisko.
Właśnie.
Tak blisko. Dawaj go, RoxU, dobrze. Kryjecie. O, obroniłem cię.
Kurde, zdjął mnie koleś. O ja, no to chyba będzie GG przegrane.
Chociaż jeszcze walczymy. Walka trwa jak na bułgarskiej.
Na łazarskim rejonie.
Tak też myślałem, że coś RoxU powie tego typu.
Nie jest. No nie, ja go chciałem zdjąć. Chodź.
Gdyby tu... Znajdźcie coś, co na mieczu można się tak napierdalać.
Fast fun. Koniec.
O nie, jest, jest!
Nie!
Spokojnie.
O!
Jeszcze jest szansa, panowie.
Tylko niech nikt głupio nie zginie, nie?
Jak nie, zobacz, ktoś tu zaraz zginie.
Oni nas nie mogą teraz sklepać. Dawaj go, RoxU. A, wywaliło mnie! Nie dam się. Jest! Kurna! Dawajcie, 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 jest!
Jest! Odzyskujemy, odzyskujemy!
Dawaj, dawaj, dawaj! 10, 4. Kurna, nie mogę paść!
Kurde, padłem!
Kurna, nie! Dwój, kurna!
Jaj! O Jesus, ale dobry mecz, dobry.
Jan!
Jezu, człowieku, przestań z tym.
Sorry! Chcę go przestawić! Że mikrofon.
To chuja se przestaw.
Dobra, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku.
Tak? Wychodzimy stąd już?
No to chodźcie się pożegnamy tak ładnie.
Gdzie?
F5, F5.
A, F5, okej.
Dobra. Ze mną dzisiaj byli.
Baton.
Zresztą pewnie wiecie, kto był, ale okej. Tutaj mamy Bartka. Bartku, dziękuję ci za mecz. Sobie za 3 mecze.
No, spoko.
Damian, dziękuję ci za mecz.
Mhm.
Rox, dziękuję ci za mecz i chyba jeszcze jeden zagramy przez... A, dobra.
Ja wyszedłem.
Ja nie zdążyłem.
A mnie nie pokazał chyba.
No, bo ty gdzieś zniknąłeś. Dobra, więc to było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Jeżeli wam się podobało i chcecie więcej materiałów, to łapeczka w górę, komentarz i będzie fajnie, więc...
Myślę, że łapeczka w dupę będzie lepsza.
Więcej filmów z Roxem.
<laughs> Tak, komentarz, więcej filmów z Roxą. No dobra, to trzymajcie się, na razie, cześć.